I witamy w odcinku specjalnym. Dzisiaj wyjątkowo jest z nami Papahaj,
Siema.
Fallout
Cześć.
i Ghost.
Witam.
Dzisiaj zajmiemy się recenzją tej oto prasy, której autorem jest Fallout, ten tutaj o, taki śmieszny w czapce. No i może opowiesz nam trochę o niej.
No więc, model może nie jest zachwycający, ale skrypt nadrabia wszystko, przynajmniej według mnie. No więc co ona potrafi? Potrafi właściwie wszystko, co realna prasa. Rozkładanie jest na przycisk, na X. Oczywiście trzeba manualnie też opuścić podbieracz.
Jak zwał, tak zwał.
Wiemy, o co chodzi.
No, każdy inaczej nazywa. I tu tylną klapkę. I prasa gotowa do roboty.
A jakie jeszcze funkcje prasa posiada?
Co jeszcze? No, otwierane klapy, na przykład ta od sznurka. I wymieniany sznurek oczywiście. Tutaj od aparatów wiążących.
Inaczej supłaczy.
Tak, to oni się znają, nie ja, mnie nie słuchajcie w ogóle.
I przeciwwagi.
Ja, głowa Predatora.
No taka sobie.
Co jeszcze możesz powiedzieć nam o swojej prasie?
Zakładany podajnik jeszcze ma. Jeżeli komuś się nie poda wynik z podajnikiem, po prostu się zakłada. Proszę bardzo.
Ale ruła.
Można go rozłożyć spokojnie. Tutaj jeszcze łańcuch się pojawia. Kiedy go schowamy, to on domyślnie się składa. No i co jeszcze? Kostki.
Zaczep na przyczepę chyba.
A, właśnie, właśnie. Wysuwany oczywiście.
Ty weź, bo on mnie atakuje.
Ale ogromny. Patrzcie, jaki cień rzuca.
No.
Tak. I to chyba wszystko, co ta prasa potrafi w sumie.
A może animację?
Tak, animację od tego podajnika ma nową. Nie to, że leci dwie kostki i one tak dziwnie się jakby wypychały.
Może zaprezentujmy tu, jak Ghost prasuje.
Włączyć? Włączyć?
Tak.
A teraz odpalmy drugą prasę.
Będzie prościej.
Tak, tylko złóżcie mi podajnik. Ja się przejadę.
Bądź hardcorem, coś z podajnikiem.
Złoży ktoś mi podajnik?
Weź ty zdejmij, bo ja pewnie go wyłączę. No.
Jeszcze w sumie nawet nie wiem, jak tą prasę się odpala, bo ja pierwszy raz na oczy widzę tak.
Sprzęgło, jedna wajcha i odpalasz.
No.
Jak dla mnie fajna jest laska wskazująca rozmiar beli. To tak ode mnie. Fajny szczegół, a akurat
A, nie umiem prasować, ale to nic.
zauważyłem.
No dobrze ci idzie.
No, tobie lepiej trochę.
Lata praktyki.
Szczegół.
I o ile mi dobrze wiadomo, to ta prasa ma jeszcze funkcję opróżniania belek po skończonej pracy.
Tak.
Nie trzeba ręcznie.
Może zaprezentujesz? Jak to działa? O, właśnie. Widzicie?
Albo jeżeli jest jedna, to wystarczy V wcisnąć i wyskakuje ostatnia i klapa się podnosi.
No, więc jest magia. To teraz tak Papachaj jako nasz ekspert powie, co się nie podoba w prasie.
No ale no co, no mi, że osobiście, no to może tak na początek tekstury rozciągnięta na kole, to jest taki malutki szczegół, ale mi to w oczy kole.
Tak.
Supłacze. W zasadzie to są tylko obudowy supłaczy i tyle. Na górę jakby wszedł. Przy podajniku brakuje, jakby to powiedzieć, dwóch części, które go napędzają. Jest tylko fragment, który go podtrzymuje i tyle. Przeciwwaga, no właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, gutek, głowa predatora. Poza tym wszystko jest cacy i glanc. O, i tłoka brakuje w środku. Ode mnie to tyle. To jest w 100% odwzorowana.
Tak, ja takiej prasy w realu to nigdy nie widziałem. W sumie podoba mi się bardzo. A jeszcze bardziej podoba mi się to, że Fallout nam zdradził, że podobno ona lata. Jak Ursus.
Poczekaj, Ursusa i prasę razem.
Jak na minę wiedzie.
To ty dawaj prasę.
Poczekaj, nie trafimy.
A.
Kombo. O.
No. Moja ocena to 5 minus na 5. Za te tekstury nie za ładne. Tam na tych reszcie <clears throat> Mechanicznych części się nie znam. Papahaj, przestań trochę. No, bo ja nie jestem farmerem. Tak, taka nowość, jakby ktoś nie wiedział. No i ogólnie wydaje mi się, że większości to nie powinno przeszkadzać, bo większość osób, które grają w tą grę, pewnie też takiej prasy nie widziały, mieszkają gdzieś w mieście.
Tylko patrz jak asfalt.
I tyle. Ghost, może wystawisz swoją ocenę, jak ci się prasuje?
O!
Mi się podoba. Bardzo fajna.
Aha,
Kawał dobrej roboty.
Ja jeszcze coś chcę. Ja jeszcze coś chcę.
to była konstruktywna opinia Ghosta. No, mów papahaj.
Mogę? O, jeszcze tak ode mnie, bo to jest podany model Z224/1, czyli już ta ostatnia seria. Jak dla mnie to jest ta wcześniejsza, czyli bodajże Z224. Zwykła.
A czym one się różnią?
Brakiem obudowy na tej całej przekładni. To jest jakby wycięte tutaj, ale dobra, przykładamy, odpadła gdzieś na polu, przejechaliśmy kołem, nie ma. I ścięta pokrywa młota, no, tej przeciwwagi.
Predatora.
No, głowy Predatora. Czyli jakby stara, stara prasa obuta w nowe buty.
Obcego. Znaczy ja bym powiedział, że to jest przedostatnia seria, bo jest jeszcze ze 224 na 2.
Ale to już w ogóle była awangarda, miała osłony i tak dalej.
Tak, tak.
No dobra, możecie sobie darować, bo nie sądzę, żeby ktoś was zrozumiał.
Ale w Polsce jest mało popularna.
Jesteście dziwni ogólnie. <laughs> Tak, teraz monolog do widzów.
I czepiacie się szczegółów.
Zapraszamy na TS-a, na stronę. Subskrybujcie, łapki w górę albo w dół, jak wam się nie podoba. Nie polecam.
I can fly.
Tak, on of can fly, coś tam, nie wiem. To jest papahaj. No i zapraszamy na TS-a. Myślę, że w następny piątek, albo nie, jutro, znaczy jutro niedziela, godzina 19, zrobię wieczór Zagraj z adminem. Także kto pierwszy, ten lepszy.